Cześć, tu Jarek Jarzębowski, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym HR Espresso. Nietypowym, ponieważ nagrywanym w biurze Ace of Space w Krakowie w Quattro Business Park. Dzisiaj pokażemy Wam razem z Magdą Śnieżek z Globalworth, w jaki sposób zadbać o swoją produktywność i efektywność. Ja opowiem Ci o tym, jakich aplikacji osobiście korzystam i w jaki sposób, aby zadbać o tą produktywność, jakie narzędzia, jakie techniki stosuję oraz jak dbam o swoją efektywność w takim długofalowy sposób, z długofalowej perspektywy. Magda natomiast opowie o tym, jak przestrzeń fizyczna wpływa na naszą długofalową produktywność i efektywność, jak nie dać się rozpraszaczom oraz jakie gadżety mogą wpływać na naszą efektywność. Myślę, że będzie to dla Ciebie bardzo ciekawy odcinek, więc serdecznie Cię do niego zapraszam. Jesteśmy dzisiaj w Krakowie. Budynek Quattro, Business Park, przestrzeń Ace of Space. Czym jest Ace of Space?
Ace of Space to nowy gracz na rynku biur serwisowanych w Polsce. Jesteśmy spółką, córką, czy właściwie nową linią biznesową Globalworth Poland i rozpoczęliśmy naszą działalność w 2024 roku. W tej chwili możemy pochwalić się już 6 lokalizacjami w Polsce, a my jesteśmy dzisiaj, tak jak wspomniałeś, w Krakowie.
To jest lokalizacja, która dosyć niedawno powstała. Tak naprawdę 2 miesiące temu był start, jeśli dobrze liczę.
Zgadza się.
I cały czas zmieniacie, cały czas dostosowujecie tak, żeby ona była jak najlepiej przygotowana dla waszych najemców, dla osób, które tutaj prowadzą swoje firmy, swoje biznesy. Co to oznacza? W jaki sposób wy w ogóle podchodzicie do przygotowania przestrzeni, żeby ona wspomagała tą produktywność, efektywność?
Biura serwisowane Ace of Space to nie tylko powierzchnie biurowe, ale przede wszystkim Office as a Service. Co to oznacza? Biura serwisowane to jest taka oferta, gdzie pokazujemy czy oferujemy właściwie w pełni wyposażone powierzchnie biurowe, a zatem właściwie z dnia na dzień jesteśmy w stanie przyjąć zespół, który potrzebuje pracy z biura. Ale mamy też, oferujemy inne powierzchnie wspólne, czyli powierzchnie dodatkowe, czyli poza wyposażonymi biurami też w pełni wyposażona kuchnia, w której w tej chwili jesteśmy, Nielimitowany dostęp do wody, kawy, herbaty, także do naszego kącika z naparami, ale też po prostu do strefy relaksu, czy do miejsc, w których możemy się spotkać mniej lub bardziej formalnie, zjeść posiłek lub po prostu poprzebywać chwilę, odrywając się od pracy, odpoczywając, ale także mamy możliwość, czy klienci nasi mają możliwość skorzystania z sal konferencyjnych, też różnej wielkości, z możliwością dostosowania ich też do różnych potrzeb. Tak jak widziałeś, sale konferencyjne są wyposażone w sprzęt AV. Najbardziej podobają mi się nasze monitory interaktywne, w których można pisać, rysować i wysyłać chociażby notatki w formie PDF do uczestników spotkania lub do kogokolwiek chcemy. Ale te monitory są nie tylko interaktywnymi whiteboardami, ale też po prostu ekranami, które służą do wideokonferencji. A zatem dobra jakość dźwięku, oświetlenie, właśnie czy te kamery wysokiej jakości, to już jest właściwie w tej chwili must have.
Okej, a biura, przynajmniej wielu osobom, tak mi się wydaje, że kojarzą się z trudnością w skupieniu, w tym, że cały czas pojawiają się jakieś rozpraszacze fizyczne albo od innych osób. Jak zadbać o to, żeby mieć optymalną przestrzeń dla siebie, żeby optymalnie, produktywnie działać, kiedy te rozpraszacze jednak się pojawiają?
Rozpraszaczy w biurze na pewno jest wiele, zatem warto pomyśleć z jednej strony o strefach, o których już rozmawialiśmy, a zatem w zależności od potrzeby możemy udać się do miejsca, gdzie musimy skupić się na pracy, czyli tutaj wracamy do tego ergonomicznego naszego miejsca pracy, ale z drugiej strony możemy skorzystać z budki telefonicznej, gdzie nic nas na pewno nie będzie rozpraszało, ponieważ jest to akustyczne miejsce, więc tutaj możemy skupić się na rozmowie telefonicznej, na przykład czy na tak zwanym callu, ale z drugiej strony też my nikomu nie przeszkadzamy z naszego zespołu, kiedy nie prowadzimy żadnej intensywnej czy długotrwałej rozmowy telefonicznej. Takim też elementem, który zapewne pomaga w nierozpraszaniu się w biurze, jest wsparcie i pomoc naszych community koordynatorów, którzy mogą wspomóc nas z jednej strony zadbają właściwie o każdy element wyposażenia biura, więc nie musimy się martwić o tak zwane mydło w mydelniczce czy dobrą kawę, ale także o taką pomoc w funkcjonowaniu firm, jak odbiór poczty czy wysłanie poczty, zorganizowanie eventu, zamówienie cateringu, zamówienie taksówki, cokolwiek jest Wam potrzebne, community koordynator jest w stanie o to zadbać, to nie rozproszy Was, nie odciągnie od wykonywanych zadań. Zatem możecie myśleć Tylko o rozwijaniu swojego biznesu czy o pracy codziennej, a nasz community koordynator zadba o to, aby pracowało się Wam w biurach dobrze, więc oferta Ace of Space to nie tylko powierzchnie biurowe, ale Office as a Service, czyli korzystając ze współpracy z nami, korzystacie z całego serwisu, nie tylko powierzchni biurowych. Przestrzeń biurowa dobrze zaprojektowana to nie tylko same dobrze wydzielone strefy czy biura, ale także elementy wyposażenia tych biur i tychże stref. A zatem zaczynając od biur, dobrze wyposażone, ergonomiczne stanowiska pracy, biurka czy fotele, krzesła biurowe z możliwością dostosowania ich do pracy tak jak lubisz, czy na stojąco, czy na siedząco, do różnych naszych gabarytów, wzrostu lub po prostu potrzeb. Stanowiska pracy też wyposażone w monitory. Coraz większa ilość firm zwraca uwagę na to, aby pracownicy mieli taką możliwość podłączenia nie tylko laptopa, ale też niekiedy kilku monitorów z regulowaną także wysokością. Z jednej strony wyposażenie stanowisk pracy, ale nasza praca to bardzo często też różnego rodzaju spotkania. Często łączymy się online, często odbywamy wideokonferencje z klientami, kontrahentami czy teamem, który akurat funkcjonuje w innym miejscu. A zatem sale konferencyjne wyposażone w dobrej jakości sprzęt AV, z dobrym nagłośnieniem, interaktywnymi monitorami, ekranami dającymi możliwość wykonania na przykład odręcznej notatki i wysłania jej do odpowiednich osób. To także już właściwie w tej chwili must have takich sal konferencyjnych. Myślę, że gadżetami takimi ułatwiającymi pracę możemy nazwać też takie elementy wyposażenia, jak na przykład budki telefoniczne, w których możemy się schować i spokojnie po cichu porozmawiać. Czy rozmawiać możemy normalnie, ale nikt nas z zewnątrz nie słyszy, ani my też nikogo nie słyszymy, więc nic nas nie rozprasza. Myślę, że też takim gadżetem są element wyposażenia stref wspólnych, czyli dobrej jakości ekspres, dobra kawa, to, co możecie znaleźć w Ace of Space, czyli kąciki z naparami, z ziołami, z dobrymi herbatami lub mobilny ekran w kuchni, gdzie możecie na przykład wspólnie pooglądać film, nie wiem, mecz czy koncert, spędzić wspólnie czas.
Brzmi to tak, jakbyśmy faktycznie mogli się skupić w takich miejscach, przestrzeniach nieco lepiej, więc przejdźmy się i zobaczmy, jak one wyglądają.
Zapraszam.
Jak pewnie wiesz, jestem fanem technologii. Fanem technologii, bo uważam, że ona niesamowicie może wpływać na naszą produktywność, na naszą efektywność i wspierać po prostu naszą pracę. Sam jestem fanem systemów od Apple, czyli MacBooków, iPhone'ów, iPadów. One mi po prostu pomagają faktycznie pracować efektywnie, ale w Twoim przypadku może być inaczej. Ja jednak powiem Ci o kilku aplikacjach, które w moim przypadku się doskonale sprawdzają i myślę, że mogą sprawdzić się również w Twoim. A przynajmniej warto się zastanowić nad tymi obszarami aplikacji. Przede wszystkim właśnie zastanów się nad systemem. Nieważne, czy korzystasz z macOSa, czy korzystasz z iOS-a, z iPhone'a, czy korzystasz z Androida i z Windowsa. Zastanów się jednak, czy wykorzystujesz wszystkie możliwości swojego systemu, czy znasz wszystkie możliwości swojego systemu, czy znasz wszystkie skróty klawiszowe, wszystkie skróty, które mogą pozwolić Ci na automatyzację, na przyspieszenie Twojej pracy. Jeżeli nie, to jest to coś, nad czym warto popracować, nad czym warto się zastanowić, aby było to nieco lepsze, nieco bardziej efektywne. W moim przypadku ja często korzystam właśnie z aplikacji i z systemu od Apple, ponieważ chociażby pozwalają mi na łatwe, szybkie przełączanie się pomiędzy trybami typu tryby nie przeszkadzać, tryby fokus. Mam też automatyzacje, które mi w tym pomagają. Jedna z takich automatyzacji jest związana z drugą aplikacją, o której chcę wspomnieć, z drugim narzędziem, czyli z narzędziem Notion. Notion to miejsce, gdzie przechowuję większość notatek i wszystkie notatki, które dotyczą dużych projektów. Jest to też aplikacja, w której pracuję asynchronicznie z innymi osobami w ramach moich projektów. I kiedy wejdę już w Notion, to system, czy to jest iPhone, czy to jest MacBook, system na nich zainstalowany sprawia, że od razu włącza się tryb nie przeszkadzać, bo wie, że kiedy tam wchodzę, to staram się skupić na tym, co robię na mojej pracy. Dzięki temu faktycznie wystarczy, że włączę tą aplikację, ja już nie muszę się zastanawiać nad tym, czy ktoś mi zacznie przeszkadzać, bo pojawi się jakiś dźwięk, bo ktoś do mnie zadzwoni, bo pojawi się SMS. Ja po prostu mogę się w 100% skupić na mojej pracy. Kolejne aplikacje, czy dwie tak naprawdę grupy aplikacji, które dla mnie są bardzo ważne i pewnie dla Ciebie również, to przeglądarka oraz klient poczty e-mail. Ja osobiście korzystam z przeglądarki Arc oraz klienta Spark.
Dlaczego te dwie? Przeglądarka Arc dlatego, ponieważ jest ona dla mnie odpowiednio szybka, a jednocześnie sprawia, że nie skupiam się na innych rzeczach, ponieważ jest bardzo minimalistyczna. Większość, czy prawie 100% tak naprawdę ekranu może być przeznaczone na przeglądanie strony realnie, a nie na dodatkowe przyciski, które odciągają moją uwagę od tego, co jest dla mnie ważne na stronie. Jeśli chodzi o klienta Spark, jest to klient, który pozwala mi na odpowiednią produktywność, odpowiednie szybkie działanie dzięki skrótom klawiszowym, dzięki automatyzacjom, dzięki blokowaniu domen, dzięki możliwości ustawiania priorytetów itd., itd. Kolejna aplikacja, której zdecydowanie trzeba wspomnieć, to aplikacja do zarządzania zadaniami. W moim przypadku tak naprawdę w pewnym sensie korzystam z dwóch. Przede wszystkim jest to aplikacja do takiego codziennego zarządzania zadaniami, aplikacja Reminders, czyli aplikacja przypomnienia natywna na iPhone'a, na Apple OS, na wszystkie macOS i tak dalej od firmy Apple. I kiedyś korzystałem z Todoista, korzystałem z innych aplikacji. Dzisiaj to jest ta natywna aplikacja i ona sprawdza się u mnie bardzo dobrze, przede wszystkim dlatego, że jest bardzo dobrze skonfigurowana i współpracuje nieważne na jakim jestem urządzeniu. Ale drugie miejsce, gdzie ja przechowuję swoje zadania, to mój dashboard taki osobisty w ramach już wspomnianego Notion. Dzisiaj nie będziemy <laughs> mówili o tym, jak działają te aplikacje, jak z nich korzystać efektywnie. Możemy to zrobić w kolejnych odcinkach. Jeżeli będziecie mieli na to ochotę, dajcie znać w komentarzu. Natomiast dzisiaj daję tylko i wyłącznie znać, że warto się z tymi aplikacjami zaprzyjaźnić. Ostatnią porcją aplikacji, z którymi warto się zaprzyjaźnić, to aplikacje, narzędzia oparte o sztuczną inteligencję. Prawdopodobnie korzystasz albo słyszałeś, słyszałaś o czacie GPT. To jest świetny początek, świetna aplikacja na początek, ale nie jest jedyna. Kolejna, którą warto wspomnieć, to Claude oraz Perplexity. Ja tak naprawdę korzystam z tych trzech aplikacji najczęściej i zamiennie, a czasami między jedną a drugą przeskakuję tak naprawdę w ramach jednego zadania, ale to, co jest istotne, to trzeba wiedzieć, jak z tych aplikacji korzystać faktycznie w sposób taki, który będzie nam przynosił najwięcej wartości. Znowu, nie zdążymy dzisiaj <laughs> omawiać nawet fundamentów korzystania z aplikacji opartych o sztuczną inteligencję. To będzie w innych odcinkach, w innych filmach, w innych podcastach. Natomiast sugeruję Ci, aby zastanowić się, czy Ty wykorzystujesz maksimum możliwości tych aplikacji, czy nie. Jeżeli nie, to warto się w tym temacie doedukować, może pójść na szkolenie, może poczytać, może pooglądać jakieś tutoriale. Zdecydowanie Cię do tego zachęcam, bo po prostu warto. I tak ustawione, tak zebrane z Narzędzia, aplikacje tworzą bardzo przyzwoity, mocny taki stos technologiczny, który pozwoli Ci zachować mocną produktywność i efektywność w Twojej codziennej pracy. Jest kilka technik, które pomagają mi na co dzień utrzymać wysoką produktywność. Przede wszystkim jest to wysokie skupienie. Kiedy zajmuję się jakimś tematem, to staram się z nim zajmować w 100%, czyli pełne skupienie, pełen tryb fokus nie tylko w aplikacjach, w urządzeniach, z których korzystam, ale też przede wszystkim w mojej głowie. Dookoła mnie mogą dziać się różne rzeczy, mogą się pojawiać różne rozpraszacze, ale ja jestem w 100% skoncentrowany na tym, aby dać Tobie jak najlepszą wartość. To jest pierwsza i najważniejsza rzecz. Kolejna to techniki związane z zarządzaniem czasem. I tutaj jedną z tych, które warto zdecydowanie wyróżnić, to technika Pomodoro, która mówi o tym, że warto skupić się na pracy przez 20 minut, później dać sobie 5 minut na przerwę, zrobić takich sesji 3 bądź 4, a później zrobić dłuższą przerwę, na przykład półgodzinną. To, przed czym muszę Cię jednak przestrzec w przypadku korzystania z techniki Pomodoro, to to, abyś przypadkiem nie dał się zwieść przerwą, czyli nie zrobił tej przerwy na przykład na przeglądanie social mediów, czy na, jeżeli piszesz na przykład w trakcie swojej sesji pracy, to na przykład na przeglądanie maila. To powinno być zupełne oderwanie się od tej przestrzeni pracowej, którą masz w danym momencie. Czyli najlepiej wstać, przejść się, zrobić kilka skłonów, może pójść po kawę, napić się wody. To są rzeczy, które odciągną nasz umysł od pracy, pozwolą na realną przerwę i jednocześnie pozwolą na przerwę naszym oczom. I to będzie zdecydowanie bardziej efektywna przerwa. I trzecia technika, którą warto wspomnieć, to technika zasada, w zasadzie Pareto, czyli zasada, która mówi o tym, że o takim nierównomiernym rozkładzie wpływu i efektów, wkładu i efektów. Mówi ona w takiej podstawowej wersji, że zazwyczaj 20% naszego wkładu przenosi się na 80% efektów. Problemem jest to, że najczęściej nie wiemy, które 20% wkładu przynosi nam 80% efektów, bo nie zastanawiamy się nad tym. To, do czego Cię zachęcam, to do zastanowienia się, jakie 20% wkładu może dać 80% efektów w Twojej pracy, tak aby zoptymalizować swoją pracę. I nie chodzi tutaj o to, żeby skupić się tylko i wyłącznie na tych 20%, ponieważ nie jest to możliwe, ponieważ te 80% często też trzeba wykonywać, ale aby wiedzieć, które 20% jest najważniejsze, może minimalizować te pozostałe mniej istotne rzeczy, a z drugiej strony tak dostosować naszą pracę, aby te 20 kluczowych procent odbywało się w tym czasie i w takich warunkach, które są jak najlepsze dla nas, które pozwalają nam na najlepsze skupienie.
W pracy z najmniejszą ilością rozpraszaczy, więc może w zewnętrznym biurze, a może w naszym biurze, a może w zamkniętym pomieszczeniu, a może w otwartym, w takim, które nam pomaga się skupić, w takim czasie, który nam pomaga się skupić, bo może Ty pracujesz najlepiej po południu, może późnym wieczorem, a może z samego rana. Ja Ci tego nie powiem, ale warto się nad tym po prostu zastanowić. Więc te trzy rzeczy, o których wspomniałem, czyli przede wszystkim taki laser focus na tym, czym się aktualnie zajmujesz, przeanalizowanie tego, czym się zajmujemy, kiedy się zajmujemy, czyli zasada Pareto oraz technika Pomodoro. Te trzy techniki myślę, że mogą znacząco poprawić Twoją produktywność osobistą. Produktywność i efektywność to nie tylko to, co robimy tu i teraz, gdzie żebyśmy teraz zrobili jak najwięcej, osiągnęli jak najwięcej, ale to też jest długofalowy efekt. Chcemy osiągać jak najwięcej w długofalowym rozrachunku, a żeby tak było, musimy zadbać o nasze zdrowie mentalne, fizyczne, psychiczne. Jak to zrobić? Jest kilka rzeczy, które ja osobiście robię. Przede wszystkim staram się dać naprawdę bardzo duży nacisk na sen. To znaczy staram się spać minimum 7-8 godzin każdego dnia o tych samych porach. I ja zdaję sobie w pełni sprawę z tego, że kiedy mamy wiele projektów, to jest to trudne. Kiedy mamy małe dzieci, jest to trudne. Kiedy mamy wiele stresów, jest to trudne. Wiem o tym, uwierz mi. Natomiast jestem w 100% przekonany, że większe skupienie, większy nacisk na ten element, czyli na to, abyśmy faktycznie mogli dobrze spać, mogli spać odpowiednio długo i z odpowiednio długą jakością tego snu, może przełożyć się. Wiem, że przekłada się <laughs> bardzo mocno w moim przypadku na jakość mojej długofalowej pracy. Kolejna rzecz to odpowiednie nawodnienie. Nie wiem, ile razy zdarzało mi się nie pić wody, nie pić wystarczająco dużej ilości wody w ciągu dnia i później dziwić się, że odczuwam dziwny ból głowy, dziwne problemy ze skupieniem i koncentracją. Po pewnym czasie się orientowałem, a to pewnie brak wody, brak elektrolitów, bo on też się w moim przypadku mocno w taki sposób manifestował, więc pamiętaj, żeby o to zadbać, podobnie jak o odpowiednie odżywianie. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że mogę teraz brzmieć jak twoja mama albo babcia, ale uwierz mi, one miały rację. Ja wiem, że w wieku kilkunastu lat czy dwudziestu kilku lat możemy wydawać się niezniszczalni sami sobie, ale prawda jest taka, że zwłaszcza im jesteśmy starsi, tym bardziej czujemy to, że faktycznie o te fundamenty zdrowia fizycznego i psychicznego po prostu musimy zadbać.
I już po naszym zupełnie nowym, różnym, dziwnym pewnie trochę odcinku HR Espresso, ale mam nadzieję, że dla Ciebie równie wartościowym jak dla mnie. Jeżeli tak, to pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję, żeby zostawić komentarz i reakcję, bo to bardzo dużo znaczy dla mnie osobiście oraz dla rozwoju tego kanału. Jeżeli chcesz być dalej ze mną, dalej z HR Espresso, to daj znać, o czym warto, abym nagrał kolejny odcinek, z kim porozmawiać, jakimi tematami podzielić się w odcinkach solo. To wszystko, co napiszecie, o czym dacie mi znać, tu w komentarzu, albo na LinkedInie, czy po prostu na mailu, jest dla mnie istotne i właśnie między innymi na tym będę bazował, planując kolejne treści dla Was. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!